Dyktator Łukaszenka dał zgodę na zawarcie odpowiedniego porozumienia pomiędzy Białorusią a Rosją o tworzeniu bojowych centrów ćwiczeń na terytorium Białorusi, wspólnych, białorusko-rosyjskich. Te informacje dotarli do nas jeszcze w marcu 2021 roku. Wtedy minister obrony Rosji Szojgu również ze swoim kolegą, ministrem obrony Białorusi Chreninem, podpisali stosowne porozumienie. Faktycznie w tych dniach Łukaszenka potwierdził ten fakt i w najbliższym czasie planuje się stworzyć takie centra jak na terytorium Rosji, tak na terytorium Białorusi. Ale na pewno nas niepokoi to, że takie centra powstaną na terytorium Białorusi. Do czego to może doprowadzić? No, przede wszystkim faktycznie to stworzy pretekst dla stałego znajdowania się wojsk rosyjskich na terytorium Białorusi. Przed wojną, którą rozpoczęła Rosja przy wsparciu reżimu Łukaszenki 24 lutego, to byli ćwiczenia wspólne białoruskie-rosyjskie. W ostatnim czasie to jest formowanie wspólnej grupy wojsk białoruskich i rosyjskich, a w perspektywie to faktycznie stworzenie tych centrów ćwiczeń, bojowych centrów ćwiczeń białorusko-rosyjskich. Dalej, co będzie dalej? A dalszym krokiem, na pewno to leży w interesie Kremla, będzie powstanie wspólnej armii Białorusi i Rosji. I to doprowadzi do faktu aneksji terytorium Białorusi, które już jest na dzień dzisiejszy okupowane przez armię rosyjską.